Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Pytanie o oddalenie żony to standardowy przykład pytań o to, co wolno, a czego nie wolno. Czy to już grzech, czy jeszcze nie? Zapewne w formacji sumienia tego typu pytania mogą być jakimś etapem, jednak zdecydowanie nie powinno się na tym zatrzymać. Dojrzałe sumienie koncentruje się na istocie, a nie kazuistyce przypadków. W relacji z Bogiem istotą jest Jego plan i szukanie większego dobra, a nie mniejszego zła. Jezus właśnie z perspektywy większego dobra odpowiada faryzeuszom. Przecież istotą nie jest to, czy wolno, czy nie wolno oddalać żony, ale Boży plan, by kobieta i mężczyzna w małżeństwie byli szczęśliwi, żyjąc ze sobą w jedności i wzajemnej miłości.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.